Się wydaje.
No to kurwa zajebisty śmieć pierdolony. Nie wiem, kurwa, chłopcze przelatuje tu retagro, nie mogę, kurwa, nie mogę. Nie no, zajebiście, kurwa. Szako mi kurwa po raz piąty. Dobra, git. Aha, on kurwa, nie wiem, to jest popierdolone.
A!
Nie wiem.
Ja pierdolę, jesteś...
Oho, no to zajebisty kurwa trash.
Nie. Bo znowu kurwa, cała szala zwycięstwa na moich barkach.
Nie, kurwa, jak to mnie złapało teraz?
A ty widzę dalej win oddajesz.
Ej, kurwa, jak to mnie zdaje?
Brawo ta. Kurwa, co mnie zajebało?
Mop. Irelia.
Ja wiem, to są...
Nie wiem, kurwa.